No hej, tu Kasia Zaręba. Dzisiaj biorę Was ze sobą na zakupy. Postanowiłam jeszcze przed świętami, przed Nowym Rokiem zrobić taki bardzo, bardzo luźny film, taki tylko i wyłącznie typowo dla rozrywki. Nagram Wam, co kupuję sobie, <laughs> ponieważ z mężem umówiłam się tak, że ja kupuję prezenty i mi, i jemu. Od jakiegoś czasu już chodzą mi po głowie kolczyki. Patrzyłam się na różne strony, bo myślałam, że wybiorę sobie coś z internetu i tak zamówię, ale nie jest pokazane, jak te kolczyki wyglądają na kimś. No i właśnie, żeby mi nie odbierać tej przyjemności z wybierania sobie kolczyków, mąż odpuścił kupowanie prezentu dla mnie. Ja sobie sama kupię, będzie dokładnie to, co chcę, więc to jest bardzo fajna opcja, bardzo jestem z tego zadowolona. On też. No i kupię też coś jemu, tego nie będę wam pokazywać, nie chcę po prostu. I później jeszcze będę chciała sobie wybrać jakąś sukienkę na Sylwestra, ponieważ idziemy w tym roku z mężem na bal sylwestrowy w ogóle, <laughs> jak to brzmi. Także będziecie towarzyszyć mi przy wyborze kolczyków i przy wyborze sukienki na pewno. A co jeszcze wyjdzie w trakcie, zobaczymy. Najpierw jadę na jedną pocztę, potem na drugą pocztę, no i później jedziemy z bratem na dwa auta. Na dwa auta dlatego, że jak on już nie będzie mógł wytrzymać <laughs> tego, jak ja będę wybierać te kiecki, to żeby mógł sobie wrócić wcześniej do domu, a żebym ja mogła sobie spokojnie wszystko ponagrywać. No słuchajcie, po drodze jeszcze idę na pocztę i mi przyszła, przyszło do głowy mi coś, co mogę wam powiedzieć, a co jest bardzo praktyczną sprawą, taką radą dla kobiet. Polecam wam po prostu mówić swoim gościom, co chcecie, prosto z mostu. Nie polecam wam tworzyć takich sytuacji, gdzie on musi się czegoś domyślać, bo się nie domyśli. Z perspektywy osoby, która jest już w jednym związku i to, jak ja uważam, najlepszym, dwanaście lat, to najlepiej po prostu wszystko prosto, jasno. Mam wrażenie czasem, że po prostu babki chcą na siłę to skomplikować, a to nie jest naprawdę potrzebne.
Jak to wygląda?
Dobrze.
Taki długaśny.
Tak, on jest taki dłuższy. Znaczy niekoniecznie aż tak długi, bo on jest tutaj, jak się go, prawda, ubierze, to on jest tej długości.
Aha, w ten sposób. No te są świetne, te są takie ciekawe. Te mi się też podobają.
I on z tyłu ma taki paseczek, a tutaj natomiast mamy...
Aha, czyli też tak się przekłada przez ucho.
E, tak, dokładnie, też przekładany.
Czy ja sobie poradzę z tymi pazurami? O, to jest pytanie. Chyba trzeba będzie to obciąć w końcu. Chyba wie pani co, tak sobie będę przykładać. Kurczę, a jak pani myśli?
Pani ma gęste włosy i do tego ten kolor bardzo przypomina taki złoty troszeczkę też, więc raczej myślę, że te srebrne, jeżeli mają być widoczniejsze, to srebrne.
Srebrne, co? No chciałabym właśnie widoczniejsze.
To srebrne, myślę, robią lepsze.
Zobaczcie, co znalazłam. I tu mamy szczura, bawoła, słonia, śledzia. Taką książkę komuś pod choinkę walnąć. Jak myślicie, ucieszyłby się? Śledź na przykład. Na świecie żyje ponad dwieście gatunków śledzi, ryb należących do rodzaju jakiegoś tam, z których dwa zdołały wynieść sztukę pierdzenia na zupełnie nowy poziom. Ja myślę, że to będzie naprawdę wciągające. Myślę, że można się z tego bardzo dużo dowiedzieć. Chyba to biorę.
Słuchajcie, jestem z powrotem w aucie po lekko ponad trzech godzinach. Mój brat już wymiekł po godzinie. Kupił co miał kupić, załatwił co, mie, co miał załatwić i mnie zostawił. Jak utknęłam w Home and You, to siedziałam tam bardzo, bardzo długo. Jak ja mam coś komuś kupować, to ja mam ogromny problem z wyborem, ale pokupowałam, a potem jeszcze raz pobiegałam po wszystkich sklepach, upewnić się, czy na pewno nic nie ma na Sylwestra przed świętami, w takim okresie, co... co jesteśmy przed świętami, potem jest Sylwester. No ale nic, przymierzyłam dwie rzeczy, były beznadziejne i teraz jadę jeszcze do innego sklepu i zobaczymy, ale powiem wam, że już mi nogi do tyłka wchodzą. Bardzo mądra, ubrałam buty na obcasie, no ale to było z myślą o tym, że będę po prostu większość czasu mierzyć te kiecki różne. Dzwonię do męża i mówię mu, ty, nic nie ma, żadnych kiecek ani nic. O no, widzisz? Było jednak <laughs> zostać w domu, żeby tyle po prostu cyrków. Jeśli chodzi o kupienie rzeczy, no zapewne na jedną noc. Jeszcze zobaczymy, co kupię. Może jednak kupię coś, co mi się ogólnie przyda. Aktualnie jestem po prostu sceptyczna, niezbyt w dobrym humorze, bo nie lubię tracić czasu. Ja myślałam, że wszystko ogarnę do czternastej. Już nie narzekam więcej, jadę do tego sklepu i mam nadzieję, że coś będzie. Jeszcze tak wam powiem z drogi, ponieważ no w sumie się kapłam, że jest prawie że trzecia, a ja od dziewiątej nic nie jadłam i w ogóle nie czuję głodu, tylko oczywiście sporo piję. Przy dietach niskowęglowodanowych, wysokotłuszczowych jesteśmy syci na bardzo, bardzo długo.
Do you wanna, do you wanna, do you wanna leave your dream? Are you gonna, are you gonna, are you gonna make it real? Do you wanna, do you wanna, do you wanna leave your dream? Are you gonna, are you gonna, are you gonna make it real? Wanna, do you wanna, do you wanna leave your dream? Are you gonna, are you gonna, are you gonna make it real?
No słuchajcie, jestem już po, jest godzina, chwila, odpalę zapłon, tak to się mówi w aucie. Jest szesnasta dwadzieścia trzy dokładnie, ja w tym momencie wyszłam do sklep-, ze sklepu. Jeszcze nic nie jadłam, jednak nie jadę do mnie na obiad, tylko do mamy na obiad na kapuśniaczek i żeberka, także bardzo fajnie. Chcę jej pokazać to wszystko, co nakupowałam, w sensie to, to na Sylwestra, nie te wszystkie prezenciki, bo ona też jest ciekawa, co tu kupi-, co kupiłam, bo jak ostatnio gadałyśmy przez telefon, to byłam wściekła, że nic nie ma. Tak jak widzieliście, było kilka fajnych propozycji, znaczy według mnie. Ja tu... Uu, ktoś odpalił światła. Nie chodzę często na zakupy, ale jak już poszłam, no to no nieźle jest. Ale też tak się usprawiedliwiam trochę, że ja pracuję naprawdę bardzo dużo. Z weekendami nawet, w niedzielę pracuję, jak mąż jeszcze śpi, ja się zazwyczaj tak budzę piąta, szósta, biorę komputer i jazda zazwyczaj z rozpiskami diet. I może właśnie temu, że tak dużo pracuję, mam naprawdę dzisiaj mega wyrzuty sumienia, że dzisiejszy dzień jest taki totalnie nieproduktywny. No dobra, i tak dla was coś nagrywam, więc i tak robię pożytecz-, coś pożytecznego. I mam nadzieję, mam nadzieję, zapewne, jak jeszcze wrócę do domu, to coś uda mi się porobić. Jeszcze z dwie godzinki, trzy godzinki, może jeszcze coś będę ogarniała, ale i tak, tak naprawdę dziwnie mi z tą myślą, że, że tyle czasu zeszło mi na zakupach. Także no, mam dzisiaj dzień laby, taki przedświąteczny, przedsylwestrowy, zakupy fajne porobione, kiecka... Kiecki? No, co zostało kupione? Powiem wam tak, kupiłam kilka rzeczy. Jestem zadowolona z tego, co kupiłam, bo jedna taka kiecka jest typowo sylwestrowa, ale jeśli chodzi o jeszcze dokładnie trzy rzeczy oprócz tej kiecki, to wykorzystam to też w inny sposób. To są takie nie tylko na Sylwestra, ale wydaje mi się, że na Sylwestra też będą mogły być. Także jak w tym roku spodoba nam się ten Sylwester, na który idziemy z mężem, i jeszcze będziemy mieli zamiar iść w przyszłym roku, a może jeszcze w przyszłym, to już przynajmniej taką mam nadzieję. Nie będę chodzić po żadnych sklepach w poszukiwaniu kiecek i kreacji, tylko już będę miała to, co kupiłam dzisiaj. Butów nie będę kupowała do tego, ulepię coś z tego, co mam w domu, torebki też nie będę kupować, już naprawdę mam to gdzieś. <laughs> Ważne, że są, że jest ta kiecka i są te inne rzeczy. Dajcie znać, która rzecz z tych wszystkich, które widzieliście na tym filmie, wam się podobała najbardziej, z tych kreacji sylwestrowych. Możecie też mi dać znać, jak to u was wygląda z zakupami na święta. Czy, czy kupujecie wszystkim prezenty, czy może się umawiacie, że w ogóle nie robicie sobie prezentów, czy też wam tyle schodzi na zakupach i czy w ogóle mieliście jakiś swój zakupowy rekord, jak dużo czasu wam to zajęło, bo ja dzisiaj zdecydowanie mam rekord od godziny, no można liczyć tak od jedenastej do godziny szesnastej dwadzieścia. Już nie mam zamiaru tego rekordu na pewno pobijać. <laughs> Nie, nie chcę, naprawdę nie chcę tego powtórzyć.
Ale chciałam powiedzieć, że cieszę się, że byliście ze mną. No poniekąd tak to jest, bo przy całych tych zakupach to jednak o was myślałam, żeby wam nagrać jakieś fajne ujęcia, żeby wprowadzić taki świąteczny klimat. Mam nadzieję, że ten film się wam podobał. Jeśli chcecie więcej ta- tego rodzaju filmów, tak jak już wam powiedziałam, nie jeżdżę często na zakupy, ale jeśli chcecie, żebym was wzięła ze sobą, jeśli na jakieś zakupy będę się w przyszłości wybierać, koniecznie napiszcie w komentarzu, że chce, chcielibyście więcej takich filmów. I tak sobie myślę, że widzimy się najprawdopodobniej przed świętami już ostatni raz. Więc chciałabym wam życzyć z całego serducha wesołych świąt, naprawdę miło, przyjemnie spędzonych, może z daleka od telefonu, tak żeby poczuć faktycznie ten świąteczny klimat, żeby porządnie ze wszystkimi pogadać, jeśli macie gości w święta, żeby spróbować wszystkiego dobrego, co będzie na stole. No i pojadę zapewne takim banałem. Życzę wam po prostu zdrowia i szczęścia. Jeśli chodzi o zdrowie, to życzę wam tak dokładniej tego, żebyście sami byli świadomi pewnych, pewnych rzeczy, żebyście oczywiście nie wariowali na tym punkcie, ale żebyście jednak mieli tą świadomość, że dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent zależy właśnie od was i żebyście po prostu se to szanowali, ok? Dziękuję, że byliście ze mną dzisiaj praktycznie cały dzień. Dziękuję w ogóle, że tu jesteście. Bardzo się cieszę, że dajecie mi takie komentarze, które sprawiają, że chce mi się robić to, tego więcej i więcej, że wiem, że jest sens. Dziękuję za wszystkie łapki w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, a interesuje was tematyka fit, zdrowia, no i takie pierdółki jak dzisiaj, zachęcam do subskrypcji. Zapraszam też na moje profile instagramowe, facebookowe. Zapraszam was też na moją stronę w w w kropka w kondycji kropka p l. Możecie przeczytać tam sobie, jak wygląda współpraca ze mną w sprawie indywidualnych diet i treningów. Możecie też sobie zobaczyć, co ciekawego mam na sklepie. Kto zobaczył film do tego momentu, niech napisze w komentarzu zakupowe szaleństwo. Widzimy się za niedługo. Pa, pa! Mam tu dla was jeszcze jedno ujęcie ze wszystkimi prezentami. Tu jest mój. Tutaj mogę wam powiedzieć, że tu jest dla Pinkiego kurteczka, taka cieplutka i nieprzemakalna. Do zapakowania mam jeszcze tylko to, czyli kolejny prezent dla Pinkiego. Dla wszystkich, z którymi się spotkamy w święta, mamy jakieś malutkie drobiazgi, tak nawet tylko symbolicznie, ale coś jest. Ja się bardzo z tego cieszę i nie mogę się doczekać, kiedy wrzucimy to pod choinkę.